Przeczytam wybrany fragment na dziś. Dlaczego mama Krzysia myśli, że święta są po to, żeby dużo jeść? Ja nie chcę, aby Krzysiu miał brzuch jak święty Mikołaj. I zauważamy tutaj bardzo ważne słówko myśli. Słówko myśli. Dzisiejszym bohaterem jest słówko myśli. I teraz pytanie. O czym mama myśli? Czyje to są myśli? Właśnie, czyje to są myśli? Czy to są myśli mamy Krzysia? Mama Krzysia myśli. Czy te myśli są jej włożone do głowy? Właśnie. Fragment został wybrany specjalnie na ten moment, ponieważ jesteśmy w długim okresie świątecznym, który jak na razie nie ma zamiaru się skończyć, a czeka na jajka wielkanocne. I z tej okazji, że jeszcze uśmiechają się do nas renifery z czekolady i Mikołaje, pomyślałam, że to właśnie myśli są nie mamy, a myśli świętego Mikołaja. Ona sama wymyśliła, czy może to są myśli świętego Mikołaja. No i właśnie, jesteśmy w takim okresie, który <laughs> trwa i trwa i trwa, ten świąteczny, też i mikołajowy. Więc ja chciałam zaproponować wszystkim, znaczy zaproponować, każdy zrobi to, co chce i może dalej jeść to, co chce i myśleć tak, jak chce, jak mama Krzysia, bo fajnie byłoby, gdyby świętować tak długo własne urodziny. Śpiewać piosenki o swoich dokonaniach, o swoich fantastycznych wspomnieniach. Można zrobić z siebie samego z czekolady. Po prostu cieszyć się właśnie sobą. Bo któż może się tak cieszyć nami, jak właśnie my sami? Tak naprawdę, tak naprawdę. To jest koniec pierwszego odcinka. Fragment Lukrecji na dziś.